Zadanie dwudzieste ósme, matura podstawowa dwa tysiące dwadzieścia. Mamy tutaj wykazać, że dla każdych dwóch różnych liczb rzeczywistych a i b prawdziwa jest taka nierówność. Pierwsze, co możemy tutaj zrobić, to po prostu przemnożyć to a przez nawias i mamy wtedy a kwadrat minus dwa a b, a tutaj plus b kwadrat, dwa b kwadrat. I tutaj e, to jest bardzo podobne do tego wzoru skróconego mnożenia. Jedna różnica jest taka, że tutaj mamy dwa b kwadrat, a we wzorze jest b kwadrat. Wobec tego a kwadrat się zgadza, minus dwa a b też się zgadza. To możemy rozbić na b kwadrat plus b kwadrat. No bo b kwadrat plus b kwadrat to dwa b kwadrat i to jest większe od zera. W tym momencie tutaj już mamy na czysto ten wzór i możemy zapisać, że ta część równa się a minus b do kwadratu. No i to plus b kwadrat zostaje bez zmian i to jest większe od zera. W tym momencie dostajemy jeden punkt na maturze. Teraz, żeby dostać dwa punkty, musimy uzasadnić, dlaczego to jest większe od zera. Musimy tutaj przytoczyć fakt, który z tym musimy zapamiętać, że dla każdego, dla każdego x rzeczywistego x kwadrat jest większy, równy zero. Czyli dowolną liczbę, jak podniesiemy do kwadratu, to jest ona nieujemna. I teraz możemy zapisać, że b kwadrat z tego faktu jest większy lub równy zero, a a odjąć b do kwadratu jest większe ostro od zera, dlatego że tutaj na pewno nie będzie zera, ponieważ w zadaniu napisali, że to są dwie różne liczby rzeczywiste, a tylko zero do kwadratu jest równe zero, reszta jest dodatnia. Czyli ostatecznie mamy coś większego od zera plus coś większego równego zero, co jest większe od zera. I dostajemy dwa punkty.